Jeśli działasz w biznesie, zarządzasz firmą, zespołem albo nawet tylko kilkoma osobami, jakimś malutkim działem i brakuje Ci energii, brakuje Ci siły do działania. I nie, nie mówię o motywacji, o tym, czy się chce, czy nie, ale po prostu wstajesz rano i czujesz się zmęczony, to ten materiał jest dla Ciebie, bo dzisiaj porozmawiamy o regeneracji. Będziemy mówić o regeneracji, ponieważ według mnie to jest kluczowy obszar do tego, żebyśmy my, przedsiębiorcy, ludzie biznesu, potrafili funkcjonować w dużej dynamice, w dużej zmienności, ale przede wszystkim w tempie, które pozwoli utrzymać rozwój firmy. I żeby pokazać, jak ważna jest regeneracja, użyję przykładu sportowców, no bo tutaj regeneracja wydaje się czymś oczywistym. I czym jest regeneracja w sporcie? Otóż kiedy sportowcy bardzo intensywnie trenują, na przykład do jakichś zawodów, do jakiejś walki, do jakiegoś dużego wydarzenia, no to bardzo często przeciążają swoje mięśnie i dzięki temu te mięśnie są jeszcze silniejsze. Natomiast kiedy przeciążamy swoje mięśnie i ci sportowcy to robią bardzo intensywnie, to te mięśnie ulegają uszkodzeniom. I czas regeneracji jest potrzebny do tego, żeby mięśnie się naprawiły, żeby wróciły do pełnej sprawności. Ale nie tylko stawy, mięśnie czy ścięgna potrzebują regeneracji. Otóż regeneracji potrzebuje również głowa. I bardzo często obserwując sportowców, bo akurat interesuję się sportami walki, słucham ich i jestem zdumiony, jak często wspominają o tym, że z jednej strony dobra regeneracja fizyczna jest istotna, ale również regeneracja psychiczna, no bo kiedy przygotowują się do jakiegoś dużego wydarzenia, no to towarzyszy im napięcie. Kiedy mają walczyć na przykład o mistrzostwo, no to temu towarzyszą emocje, bardzo silne emocje, ryzyko na przykład utraty jakiegoś pasa, ryzyko utraty podium i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie, kiedy oni się przygotowują, to z jednej strony fizycznie się bardzo męczą, ale z drugiej strony psychicznie również odczuwają ten wysiłek. I tutaj też potrzebują regeneracji. A jak się to ma do biznesu? W biznesie jest taki problem, że bardzo często my nie mamy, tak jak sportowcy, takich konkretnych punktów, w których następuje rozładowanie. Znaczy nie przygotowujemy się do jakichś zawodów, które odbędą się za trzy miesiące, albo za pół roku, albo za cztery lata, tylko na bieżąco realizujemy konkretne cele biznesowe. Zazwyczaj w jakimś tam wymiarze roku, dwóch, trzech. Ale nie ma tak, że ja w styczniu, na przykład pierwszego stycznia koniec projektu i wtedy będę odpoczywał, będę się relaksował. Nie, zazwyczaj pierwszego stycznia jest kolejna robota. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy zadbali o to, żeby się regenerować. I z jednej strony potrzebujemy się regenerować fizycznie, to o czym mówiłem wcześniej w kontekście sportowców, ale my jako przedsiębiorcy na przykład często dużo siedzimy albo jeździmy samochodem, co powoduje, że jesteśmy zastani, że po prostu nasz organizm zamiast funkcjonować, zamiast się ruszać, zamiast być w ciągłym ruchu, jest w jednej pozycji. Tutaj potrzebujemy zadbać o to, żeby ten organizm rozruszać. Więc jeżeli Twoja praca polega na siedzeniu, na staniu i jeżdżeniu samochodem, to potrzebujesz się rozruszać. I teraz ktoś może powiedzieć, o tam siłownia albo jakieś inne, inne rzeczy, które, których nie lubię. Nie. Rozruch może polegać tylko na tym, że pójdziesz na spacer.
Ok? Możesz biegać, jeżeli lubisz. Możesz jeździć na rowerze, jeżeli lubisz. Możesz się wspinać, jeżeli lubisz. Możesz robić wszystko, ale ważne, żeby fizycznie zmienić wysiłek organizmu. Czyli jak zawsze siedzę, to tym razem się poruszać. Oczywiście, jeżeli jesteś na maksa fizycznie zajechany, mówiąc kolokwialnie, no to nie ma co wchodzić w jakieś intensywne sporty, tylko na początek trzeba się po prostu wyspać. I to jest też ważny element regeneracji fizycznej, ale również psychicznej. Więc jeżeli Twoja praca polega głównie na tym, że siedzisz, stoisz albo jeździsz samochodem, to potrzebujesz wysiłku fizycznego, adekwatnego do Twojej sytuacji, do, do, do stanu Twojego organizmu, po to, żeby się zregenerować. Bo po tym wysiłku fizycznym będzie Ci się dużo lepiej spało. I tutaj taka drobna podpowiedź. Jeżeli masz rodzinę, męża, żonę, dzieci, no to warto wybrać taką aktywność sportową, w której będziesz mógł, mogła z nimi spędzać czas. No bo my w biznesie jesteśmy zajęci. Często no, brakuje trochę tego czasu dla rodziny, dla bliskich. Więc zachęcam, wybierz taką aktywność sportową, którą będziecie mogli realizować wspólnie. Ale co zrobić z regeneracją psychiczną? Tutaj też ważnym elementem jest to, żeby się oderwać od codzienności, oderwać od myślenia o pracy, o problemach i tak dalej. I z jednej strony może w tym pomóc sport, ale z drugiej strony może w tym pomóc na przykład czytanie książek niebiznesowych albo jakieś aktywności, które zmuszą cię do wysiłku intelektualnego w zupełnie innym obszarze. Można rysować, malować, cokolwiek, co sprawi ci przyjemność, ale coś, co wymaga twojego skupienia, żeby odciąć myśli od codzienności, odciąć myśli od biznesu, odciąć myśli od tego, co masz za chwilę zrobić albo co za chwilę się wydarzy. Tutaj po prostu poszukaj. Są też ludzie, którzy uwielbiają grać, na przykład jakieś gry komputerowe, PlayStation i tak dalej. Więc zachęcam Cię, znajdź jakiś obszar, w którym się zregenerujesz. Warto również pamiętać, że istnieje coś takiego jak urlop i oczywiście przedsiębiorcy nie jeżdżą na urlop, tylko przedsiębiorcy mają wakacje, ale warto też z tej formy odpoczynku korzystać. I uwaga, nie musi to być zawsze tak, że jedziesz na tydzień, dwa, trzy, czy na miesiąc na wakacje i się całkowicie odcinasz, chociaż jak lubisz, to dlaczego nie? Ale wakacje mogą być też takie krótkie, kilkudniowe. Wyjeżdżam na jakiś długi weekend. Robię sobie po prostu długi weekend od czwartku do niedzieli po to, żeby odpocząć, po to, żeby się zregenerować, żeby się dobrze wyspać, żeby dobrze zjeść, żeby jakąś aktywność fizyczną albo inną wykonać. Pamiętaj, że wakacje są po to, żeby odpoczywać, szczególnie dla przedsiębiorców, ale nie tylko, którzy bardzo intensywnie pracują, to jest po prostu wymóg, a nie jakiś przywilej czy obowiązek. Oba te obszary, czyli wysiłek fizyczny plus regeneracja umysłu, odpoczynek, łączy jeden punkt, łączy sen.
Zdrowy sen. I tutaj też wokół snu narosło parę mitów. Na przykład taki, że jeżeli wieczorem przed snem przeglądasz telefon, to jest niedobrze, bo on tam emituje jakieś światło i ono ci nie pozwala dobrze spać. To jest nieprawda. Są na to badania, że, że samo światło w telefonie jest za słabe po to, żeby nam niszczyć sen. Ale na przykład newsy, które czytasz przed pójściem spać, mogą spowodować, że się zestresujesz i wtedy ten sen będzie gorszy. Więc przed snem raczej, jeżeli musisz przeglądać telefon, to ok, ale nie jakieś spektakularne wiadomości albo maile, bo to może cię wyprowadzić z równowagi, będzie ci po prostu źle spało. Przed snem dobrze jest poczytać, posłuchać jakiejś relaksującej muzyki, wypić ciepłą herbatkę, nie kawę, okay, wziąć gorący prysznic lub cokolwiek lubisz, ale ważne, żeby było to coś, co wspiera Twój sen. Na dzisiaj to tyle. Parę prostych podpowiedzi, też z okoliczności, o, takich pięknych, bo sam jestem na krótkim wypadzie, gdzie się regeneruję. Pamiętaj, jeśli ten materiał Ci się podobał, koniecznie daj lajka i jeżeli chcesz, udostępnij go znajomych. Tymczasem do zobaczenia za dwa tygodnie. Cześć.